Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy przewidywać, jak będzie wyglądał bracket, czyli faza grupowa, czyli ćwierćfinały, półfinały, finał, kto wygra klubowe Mistrzostwa Świata. Jak się zorientujecie, mam dwie różne koszulki, dlatego że wstępniak nagrywam oddzielnie. Myślałem, że to będzie zrobione w ten sposób, że będziemy mieli group stage, a później będziemy mieli ten stage jednej czwartej, ósmej i tak dalej. Jednak tutaj będzie całą tabelkę trzeba było przejść, więc nagrywam jeszcze raz wstępniaka. Zachęcam do dołączenia też do naszej Ligi Fantasy. No i przechodzimy do głównej części odcinka, gdzie no trochę kontrowersji już teraz jest, a jest to spowodowane tym, że no nagrywam to po jakichś czterech czy pięciu meczach tych klubowych mistrzostw świata i to, co będę gadał tam w odcinku, może trochę się różnić od rzeczywistości, ale jak będziecie widzieli, no trochę zostało to zweryfikowane, bo ogólnie myślę, że ten turniej dużo zweryfikuje. Dużo fauli, bardzo ciężkie warunki do grania, bo chcieli przystosować się pod Europę, co widać już u niektórych zawodników, że im się po prostu nie chce biegać, więc jeżeli chodzi o te lepsze mecze później, gdzie będą one na wyższej intensywności, może być naprawdę ciekawie, ale nie przedłużam, zapraszam Was do moich predykcji, no i podzielcie się w komentarzach, kogo Wy obstawiliście, że podniesie Puchar Klubowych Mistrzostw Świata. No dobra, jesteśmy w miejscu, gdzie będziemy obstawiać i mam nadzieję, że trafi jak najwięcej, bo nie ukrywam, tutaj mam zamiar trochę poczarować i powrzucać drużyny, które no pewnie będą dla niektórych trochę zaskoczeniem. Jeżeli chodzi o grupę A, no to nie oszukujmy się, ale mamy tutaj Palmeiras, które jest dosyć znaną drużyną, F C Porto, które jest znaną drużyną, Inter Miami, gdzie występuje Messi, Suarez, Jordi Alba, no i drużynę, której nikt nie zna, czyli to Al Ahly Cairo, jeżeli kogoś by to interesowało. Jeżeli chodzi o mnie, największe szanse na pierwsze miejsce dla mnie F C Porto, drużyna, która występuje w Lidze Mistrzów, regularnie walczy o mistrzostwo. Myślę, że tutaj nie może być nic innego niż właśnie to. Tutaj, jeżeli chodzi o drugie miejsce, większość osób obstawia Palmeiras, z tego co widziałem. Jeżeli chodzi o jakieś buki i tak dalej, zakłady, no to oni również obstawiają Palmeiras. Ja jednak polecę za serduszkiem. Jak widzicie, tak tutaj nie jest nikt inny jak Messi. Co prawda nie jestem kibicem Barcelony, ale Messi zawsze w serduszku i mam nadzieję, że drużyna Messiego wyjdzie z drugiego miejsca w grupie. Trzecie miejsce u mnie zajmie Palmeiras, no i czwarte miejsce zajmie Al Ahly Cairo. No, druga grupa wydaje mi się, że jest jeszcze prostsza do przewidzenia, a właściwie tutaj to pewnie wszyscy się zgodzimy. No, zwycięzca grupy to jest P S G.
Drugie miejsce według mnie Atletico. Trzecie miejsce w tej grupie Botafogo, czyli drużyna ta z, z gwiazdeczką. No i ostatnie miejsce Sid Sanders, jeżeli chodzi o M L S. Przejdźmy do grupy C i tutaj zaczyna robić się ciekawie. No bo jeżeli Bayern, no to to jest po prostu murowany faworyt do pierwszego miejsca. No i tutaj Boca Junior czy Benfica. Ja postawię na Benfikę, dlatego że jeżeli dali radę się postawić Barcelonie, no może niekoniecznie w tym dwumeczu drugim, tak? Ale skoro te dwa mecze, w, znaczy mecz w fazie grupowej dali radę się postawić dosyć mocno, jeden mecz też na styku przegrać z Barceloną, no to według mnie tym bardziej dadzą sobie radę z Boca Juniors, które wystąpi na trzecim miejscu. No i ostatnie będzie to Auckland City, o którym mówiłem wam, jeżeli chodzi o wybieraniu Harry'ego Kane'a czy Olise, czyli jest to drużyna, która jest uznawana za najsłabszą drużynę. No a jeżeli coś jest uznawane za najsłabszą drużynę, no to ludzie ją najprawdopodobniej będą po prostu bili, jeżeli chodzi o bramki. Dlatego dałem tylu graczy ofensywnych z Bayernu. No i przeszedłbym od razu do grupy D, żeby za bardzo nie przedłużać. No i tutaj pierwsze miejsce nikt inny niż Chelsea nie może być. Chelsea kupiło sobie Delapa, którego zabrali na K M S. Jeżeli chodzi o kolejną drużynę, no to dla mnie to musi być Flamengo. Tutaj przyszedł Jorginho, który najprawdopodobniej będzie tutaj rozdawał fajne piłeczki. No i tak to się po prostu skończyć musi, te dwie drużyny awansują. Jeżeli chodzi o trzecie miejsce, no to myślę, że drużyna z M L S, czyli Los Angeles Football Club, da sobie jak najbardziej radę. I na ostatnim miejscu Esperance de Tunis. No powiem tak, niektóre drużyny widzę pierwszy raz to logo, może uznacie mnie za ignoranta, no ale jak mam być szczery, no to tak to po prostu wygląda i nie widzę innej opcji. Przechodzimy do drugiej części, czyli do, dru-, do drugich grup, tak? Teraz od E do H. No pierwsze miejsce Inter, co prawda w Interze odszedł Inzaghi, y, zaczyna się robić kwas, bo tam im grozi, znaczy niby, że jakieś machlojki i tak dalej. Nie wiadomo, czy ich nie zdegradują, chociaż osobiście w to wątpię. W każdym bądź razie, no jednak piłkarsko ten Inter po prostu się obroni i nikt tak naprawdę nie może z nimi walczyć. Tutaj drugie miejsce River Plate, no a te dwie drużyny, czyli Urawa Red Diamonds i Monterrey, no tutaj mam taki problem, że nie wiem, co powinienem wybrać. Co trzecie, co czwarte. Kliknijmy najpierw Urawę, później Monterrey. No i niech się dzieje wola nieba, jak to mawiają. Tak bym ustawił właśnie grupę E.
No jeżeli chodzi o grupę F, no to pierwsze miejsce oczywiście drużyna z znana, czyli drużyna Borussii Dortmund. Drugie miejsce u mnie Fluminense. Trzecie miejsce, no tutaj musiałbym się chwilę zastanowić, ale jak tak sprawdzałem, takie przed tym nagrywkami, najgorsze drużyny, no to właśnie ta drużyna Mamelodi Sun coś tam, Sundowns, ona jest, była jedną z najgorszych, dlatego Ulsan i Mamelodi na ostatnim miejscu. No i teraz grupa, która, właściwie dwie grupy, które zapowiadają się najciekawiej i jeżeli najciekawiej się zapowiadają, bo tutaj kluby zdążyły zrobić cokolwiek. No bo nie oszukujmy się, w tych wcześniejszych grupach P S G nikogo nie kupiło, Atletico, oni tam podpisali Lengleta, ale ten Lenglet był. Bayern przegrał z Liverpoolem, jeżeli chodzi o Wirtza. No Chelsea, mówiłem, kupiło Delapa, ale Manchester City, które obstawiam na pierwszym miejscu, całkowicie zmiana, jeżeli chodzi o wiele aspektów, tak? Nie jedzie Walker, nie jedzie Grealish, oni się chcą ich po prostu pozbyć ze składu. Za to kupili Reijndersa, kupili sobie Cherkiego, kupili też Aita Nuriego, czyli ci trzej gracze, zresztą część z nich znalazła się między innymi u mnie w Teamie Fantasy. Oni po prostu powinni chcieć się pokazać i po prostu to City powinno chcieć grać. Pamiętajcie, że City jest mistrzem klepania leszczy. Oni jeżeli dopadną jakiegoś leszcza, to mu wsadzą pięć, sześć, siedem goli. Oni po prostu nie spuszczą nogi z gazu w takiej sytuacji. No oczywiście co innego, jeżeli trafią na kogoś mocnego, wtedy już raczej idzie dosyć ciężko. No tutaj wiele osób też pewnie będzie chciało postawić na Juventus, jednak tutaj warto, bo znaczy warto pamiętać, no pamiętajmy, że Juventus ogólnie wygrał z City, jeżeli chodzi o mm, ten rok, tak, wygrał z nimi w Lidze Mistrzów. No ale klasa drużyn, no i sugerując się powiedzeniem nic dwa razy się nie zdarzy, no to dla mnie Juventus wyląduje na miejscu drugim. Jeżeli chodzi o kolejną, kolejne miejsca, no to tutaj mam problem, bo to są znowu dwie drużyny, których tak naprawdę nikt nie zna, więc no załóżmy, że klikniemy All I In i Wydad na czwartym miejscu i tak będzie prezentowała się grupa G. No i przechodzimy do grupy H, przechodzimy do Realu, przechodzimy do Salzburga, tak? No pierwsze miejsce Real, dla mnie to w ogóle nie ma o czym gadać, bezkonkurencyjni, jeżeli chodzi o tą grupę. Pamiętajmy, że Real wziął Trenta, co prawda, musiał za niego zapłacić i patrząc na to, że to jest dwa tygodnie wcześniej, to jest Wręcz absurdalne, tak? dziesięć milionów, dwie pensje, które są o wartości około trzech milionów i jeszcze bonusy w zależności od tego, jakim pójdzie na K M Ś. Wzięli sobie Hausena, wzięli sobie też tego młodego Argentyńczyka, no i Xabiego Alonso, tak? Udało im się, żeby ten Xabi był już teraz. Xabi myślę, że będzie kombinował, myślę, że może trochę gotować, ale myślę, że też przez to oni mogą stracić kilka goli. Jak ta drużyna się zaprezentuje? Rodrigo był podobno na wylocie, no więc to wszystko zapowiada się dosyć ciekawie. Jeżeli chodzi o drugie miejsce w tej grupie, no to tutaj również wszystko zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie. I jak mam być szczery, na drugim miejscu postawię Al-Hilal, bo to jest jedna z niewielu drużyn arabskich, która ma naprawdę konkretnych zawodników. Kiedyś bym powiedział drużyna Neymara, teraz już tak niestety nie mogę powiedzieć, znaczy niestety. Może to i stety, bo jakoś ta Liga Arabska to dla mnie nie przemawia. Uważam to za wytwór do ściągania piłkarzy. Fajnie by było, gdyby do nich trafił Nunes z Liverpoolu, bo przynajmniej jakiś dobry hajs byśmy za niego dostali. Co nie zmienia faktu, że tak bym właśnie obstawił ich na drugim miejscu. Trzecie miejsce Salzburg. No i ostatnia Pachuca. Klikamy Pick Knockouts. No i teraz moglibyśmy obstawiać dalej. No i co byśmy tu obstawili? Dla mnie tutaj oczywiście by było Atletico Madryt. Z drugiej pary przechodzi Bayern. Tutaj przejdzie Inter, przechodzi Manchester City, przechodzi P S G, przechodzi Chelsea, przechodzi B V B i przechodzi Real. Jeżeli chodzi o ćwierćfinał, Atletico Bayern postawiłbym na Bayern, Inter Manchester City. No i tutaj myślę, że by była niespodzianka, no bo w Lidze Mistrzów pamiętamy, że Inter był finalistą. Jednak mimo wszystko postawiłbym na Manchester City, jeżeli chodzi o ten mecz. Jeżeli chodzi o mecz Chelsea-P S G, no to tutaj raczej bezproblemowo P S G. Dorzuciłbym Real do niego, jeżeli chodzi o parę półfinałową. W półfinale Bayern Manchester City i tutaj postawiłbym na Bayern, bo uważam, że City nie da rady się tak jeszcze dobrze zgrać. A z drugiej strony w półfinale P S G kontra Real, no to dla mnie, dla mnie P S G, bo mimo wszystko to P S G jest mocne, a Real dalej nie jest jeszcze zgrany. No i w takim finale obstawiłbym, że wygra P S G.
I to właśnie P S G według mnie wygra klubowe Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zapisaliśmy, no i zobaczymy, czy miałem rację, albo <laughs> raczej jak bardzo się pomyliłem, bo nie wierzę, że yy, moje predykcje byłyby w stu procentach trafne. Jeszcze nigdy nie było tak, żeby nie było niespodzianek. Dla mnie jest to jak najbardziej oczywiste, no ale wiecie, jak to bywa. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, do zostawienia suba. Jeżeli jeszcze nie graliście w fantasy, albo właściwie nie widzieliście poprzedniego odcinka, no to link oczywiście do niego znajdziecie w opisie filmu. Podrzucę wam też kod i link, żeby dołączyć do naszej, y, do naszej gry fantasy, do naszej ligi fantasy, żebyście mogli porównywać wyniki i bawić się razem z nami. Y, Zachęcam też do wpadania na streamy, które codziennie około godziny dwudziestej czwartej. Tam też będzie oczywiście E A F C. Dajcie też znać w komentarzach, czy to, co teraz robię, czyli też content, który nie jest stricte związany z tą grą, czy też wam się podoba, czy chcielibyście, żeby do tego założyć oddzielny kanał, czy jeżeli będę wrzucał odcinki mm, takie i takie na ten kanał, to jak najbardziej będzie to dla was ok. Na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się i do następnego. Nara!